Jedenastka. Ucz się internetu. Pięć lat temu wchodziłem do interne-, do internetu, nie miałem o tym pojęcia. Nie miałem o tym pojęcia. Nie wiedziałem, jak się dodaje filmy na YouTube'a, jak się zakłada sklep internetowy, jak się pisze bloga, w jaki sposób mierzy się statystyki wejść na stronę, jak, e, robi się landing page, jak zbiera się listy mailingowe. Nie miałem o niczym pojęcia. Dzisiaj, po pięciu latach, <laughs> można powiedzieć, że nadal jestem laikiem, ale wiem na tyle dużo, żeby zbudować stabilny biznes, który jest odporny na COVID. Oczywiście on jest odporny na COVID, ponieważ branża, w której ja działam i mam nadzieję Ty działasz, czyli telefon komórkowy, jest odporna na COVID. I ona jest odporna nawet na nowe technologie, ponieważ nic nie zastąpi człowieka. A więc ucząc się internetu, wchodząc do tego internetu, dajesz sobie szansę na to, żeby Twój biznes istniał równolegle w dwóch światach. W świecie offline'owym i świecie online'owym. Świat offline'owy będzie coraz bardziej odchodził do lamusa, gdyż zmieni się sposób robienia zakupów. Ludzie nie będą chodzić do sklepów, tylko sklepy będą przychodzić do człowieka. Będzie przywoził Ci kurier zakupy. Będziesz dokonywał przez internet przymierzania ciuchów. Będziesz mógł wydrukować sobie na drukarce trzy D produkty zamówione przez internet w swojej piwnicy. A więc zmieni się sposób robienia zakupów, tym samym zmieni się sposób sprzedaży tych zakupów. A więc jak do tej pory funkcjonowałeś w świecie offline, mając sklep stacjonarny z odżywkami, czy z jakimiś kosmetykami, czy z ciuchami, to nie masz wyjścia, musisz wejść dzisiaj do internetu z tym sklepem. I teraz powiesz mi, ale Karol, już jest tyle takich sklepów, nie ma miejsca na mój. Mylisz się, bo w tym momencie, kiedy ty mówisz, że nie ma miejsca już na twój sklep, ktoś inny, kto nie ma takich ograniczających przekonań, wchodzi do internetu, pomimo tego, że już tyle tam jest ludzi i zaczyna się tam rozpychać. Po roku czy dwóch już ma swoją pozycję wbudowaną, a ty nadal będziesz uważał, że nie ma dla ciebie miejsca. Miejsce jest dla każdego. To nie chodzi o to, czy jest miejsce, czy nie, tylko chodzi o to, czy ty podejmiesz zmasowany wysiłek i czy nie odpuścisz po drodze. Takich ludzi jak ja w polskim internecie również jest sporo. Mówię o trenerach sprzedaży. Chociaż ja nie lubię mówić o sobie, że jestem trenerem, ponieważ nie kończyłem żadnej szkoły trenerskiej, jestem praktykiem. To, czego ja uczę, to jest praktyka moja, która zadziałała w moim biznesie, dzięki czemu staliśmy się największym partnerem sprzedaży dla Playa, dla K R D, sprzedawaliśmy dla T-Mobile'a, dla Orange'a, dla Fortum, dla różnych dużych marek. I dzięki temu dziś ja mogę Ciebie tego nauczyć. I pomimo tego, że moje szkolenia należą do jednych z najdroższych na rynku, to jednak moja skuteczność obrosła już legendą, bo potrafię wjechać do firmy i ze sprzedaży dwieście tysięcy miesięcznie zrobić milion sto. Potrafię wjechać do firmy i nauczyć ludzi sprzedaży kredytów, że w ciągu pięciu dni po szkoleniu sprzedam kredytów za prawie dziewięćset tysięcy. Potrafię wjechać do firmy i pokazać ludziom, którzy twierdzą, że się nie da przez telefon w ich branży funkcjonować. Potrafię w jeden dzień pokazać im, że są w stanie umówić sześćdziesiąt spotkań w dowolnej branży, nawet trudnej, branży medycznej w środku kowida, gdzie medycy nie chcą się spotykać. Bo to nie chodzi o to, żeby dużo opowiadać, chodzi o to, żeby pokazać efekt. I ja ten efekt pokazuję.
I dlatego mam kalendarz zapełniony w pełni. U mnie terminy są teraz na przyszły rok. Luty to jest najwcześniejszy miesiąc, kiedy możesz zrobić ze mną szkolenie, a nagrywam to wideo w październiku dwa tysiące dwudziestego roku. A moja konkurencja, która bierze połowę moich stawek, ma problem ze zdobyciem jakiegokolwiek zlecenia. Naucz się internetu. Naucz się w nim poruszać. Jak nie potrafisz tego zrobić, zaproś do współpracy profesjonalistów, którzy pomogą Ci w tym. Ja, gdybym jeszcze raz wchodził do internetu, pierwsze co bym zrobił, zacząłbym płacić profesjonalistom za te rzeczy, które próbowałem robić sam. Bo nie, nic nie zastąpi tego. Na przykład prosta rzecz, budowanie listy mailingowej. Ja, zanim bym się tego nauczył i robiłbym to dobrze, poświę- musiałbym poświęcić na to kilkaset godzin, być może kilka lat pracy. Ale profesjonalista, któremu to zapłacę, który poświęcił na to już kilka lat swojego życia, zrobi to w kilka godzin czy w kilkanaście. Oczywiście trzeba mu zapłacić, ale to jest inwestycja, która się zwróci. Dlatego też nie czekaj. Załóż stronę internetową, bloga, kanał na YouTubie, cokolwiek. Oczywiście miej na to strategię. To nie może być tak łapu capu, wchodzimy do internetu i co dalej. Miej na to strategię. Jak masz problem z taką strategią, żeby ją wymyślić, zgłoś się do specjalisty. Przyjdź do mnie na konsultację. Pokażę Ci, jak ja to robiłem, pokażę Ci, co Ty możesz zrobić w swojej branży. Znajdź sobie kogokolwiek innego, kto Ci w tym pomoże, ale nie zostawiaj tego w rękach przypadku, ani też nie ignoruj tego faktu. Niedługo świat offline'owy pozostanie zgliszczami. Dosłownie. Wchodzimy w czwartą erę rozwoju człowieka, w erę postindustrialną, w erę cyfrową. W erze postindustrialnej rządził druk. W erze cyfrowej będzie rządził internet. Musisz być w internecie.